Reakcja metalicznego sodu z wodą. Do przeprowadzenia doświadczenia będziemy potrzebowali metalicznego sodu, roztworu fenoloftaleiny, zlewki z wodą, szalki Petriego, bibułki filtracyjnej, pipety, noża oraz szczypiec. Spod warstwy nafty wyjmujemy kawałeczek metalicznego sodu. Sód jest w ogóle metalem bardzo aktywnym chemicznie, dlatego też, chroniąc go przed dostępem powietrza, z którym reaguje, musimy trzymać go pod warstwą nafty. Do szalki Petriego nalewamy odrobinę wody. Następnie do tej wody dolewamy kilka kropel roztworu fenoloftaleiny. Fenoloftaleina jest wskaźnikiem, który pozwala nam wykryć odczyn zasadowy, mianowicie ona w roztworach o odczynie zasadowym, inaczej alkalicznym, barwi się na piękny malinowy kolor. Teraz przystępujemy do tej ciekawej części doświadczenia, mianowicie do szalki Petriego z wodą i fenoloftaleiną wrzucamy kawałek metalicznego sodu. Natychmiast woda zabarwia się na malinowy kolor. Sód topi się. Wydziela się bezwonny, bezbarwny gaz, wodór. Dziękuję za obejrzenie doświadczenia i zapraszam do oceniania oraz komentowania.